Herbatę, a przed egzaminem i znajdź od przyjaciół z Jezusowym za odwagi. Ja jestem, nie bójcie się. Życzenia nawitają opłatkiem składane, gdy ciąg dalszy do słów łzy dopowiadają. Słowa kryją w sobie cudowną, świętą moc stwarzania. Połączone z ludzką wolą tworzą całkowicie nową rzeczywistość. Kiedyś przecież właśnie słowo stało się ciałem.
Ten szczególny dzień się budzi,
Budzi się,
niosąc ciepło w każdą sieć.
każdą się
To dobroci dzień dla ludzi, tylko jeden w całym roku taki dzień. Śmieszkiem błyśnie nam promienna,
błyśnie nam,
gasząc w sercach naszych zło.
każdą złość,
I nadejdzie noc pojednań, tylko jedna w całym roku taka noc. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa.
żalą żal i nieuśpiony czas
Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak, choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa.
na pokoju, i nieuśpiony czas
Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak.
na pokoju, czekamy
Potem przyjdą dni powszednie,
przyjdą dni
braknie nagle ciepłych słów.
ciepłych słów,
Najjaśniejsza gwiazda zblednie i niepokój jak co roku wróci znów. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa.
choć tyle żalu zna nieuśpiony czas.
Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak, choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa. Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy
Przekażmy sobie znak pokoju. Przekażmy sobie znak.
Serdecznie pana doktora Marka Podgórnego wraz ze swoim ulubionym bożonarodzeniowym wierszem pod tytułem Gwiazda Betlejemska.
To nie mój, tylko Stacha.
Ale pana ulubiony.
Świeciła gwiazda na niebie. Srebrna i staroświecka świeciła wigilijnie, każdy zna ją od dziecka. Zwisały z niej z wysoka długie, błyszczące promienie, a każdy promień to było jedno świąteczne życzenie. I przyszli nie magowie już trochę podstarzali, lecz wiejscy kolędnicy, zwyczajni chłopcy mali. Chwycili w garść promienie, trzymając z całej siły, a teraz w tym rzecz cała, by się życzenia spełniły.
Dziękujemy bardzo. A teraz bardzo proszę panią profesor Sherlock o zabranie głosu.
W ten przedświąteczny czas warto zacytować słowa Jana, że jako mówi nam wszystkim dawne, odwieczne orędzie, pierwszą na niebie gwiazdą Bóg w naszym domu zasiędzie. Sercem go przyjąć gorącym, na ścieżaj otworzyć wrota, oto co czynić nam każe miłość, największa cnota. Niech zatem ten szczególny czas Świąt Bożego Narodzenia sprzyjał będzie radosnym chwilom spędzonym w gronie najbliższych, w atmosferze pełnej miłości, wzajemnej życzliwości, a nowy dwa tysiące jedenasty rok spełni Państwa wszystkie marzenia i pokładane nadzieje. Tego życzę wszystkim Państwu, dzieląc się z Państwem opłatkiem.
Ten szczególny dzień się budzi, niosąc ciepło każą się. To dobroci dzień dla ludzi, tylko jeden w całym roku taki dzień. Zmierzchem błyśnie nam promienna, gaszą w sercach naszych zło. I nadejdzie noc pojednań, tylko jedna w całym roku taka. Choć tyle żalu w nas, niepójdziony Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak, choć tyle żalu w nas, niepójdziony czas. Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Potem przyjdą dni powszednie, braknie marzeń ciepłych słów. Najjaśniejsza gwiazda wstanie, niepokój jak co roku wróci znów. Tyle żalu.
No, to ja pani złożę.